Przez ostatnie dziewięć dni za pomocą nowenny do Ducha Świętego przygotowywaliśmy się na ten dzień, niedzielę Zesłania Ducha Świętego. To także niedziela, która zamyka okres Wielkanocy. Zwyczajem jest, że w Wigilię Zesłania Ducha Świętego nasza seminaryjna wspólnota oraz duża grupa ludzi gromadzi się w Gdańsku w tak zwanych kościołach stacyjnych, aby uwielbiać Boga i przygotować się na przyjście Ducha Świętego. Czynimy to za pomocą różnych modlitw i nabożeństw. Potem, przed północą, wyruszają uroczyste procesje do Bazyliki Mariackiej, aby wziąć udział we mszy świętej o godzinie dwudziestej czwartej. W ten sposób chcemy świętować zesłanie Ducha Świętego. Niestety, ze względu na pandemię, w tym roku taka forma celebrowania tej uroczystości nie będzie możliwa. Czy to oznacza, że Duch Święty nie przyjdzie? Przyjdzie, jeżeli będziemy prosić Chrystusa. On ześle swojego Ducha. Ducha, który jest miłością, który wspiera nas w różnych sprawach, prowadzi nas. O tym przypomina dzisiejsza Ewangelia. Kiedy uczniowie w dniu zmartwychwstania mieli zamknięte drzwi z obawy przed, z obawy przed Żydami, przychodzi w pewnym momencie do nich Jezus. Oni, ujrzawszy Go, uradowali się, a On powiedział im: Pokój wam, jak Ojciec mnie posłał, tak i ja was posyłam. Po tych słowach tchnął na nich i powiedział im: Weźmijcie Ducha Świętego. Którym odpuścicie grzechy, są im odpuszczone, a którym zatrzymacie, są im zatrzymane. Czytając Dzieje Apostolskie, wiemy, że uczniowie zaufali i dali się prowadzić Duchowi Świętemu. Gdyby nie Duch Święty, uczniowie nie byliby w stanie nic zrobić. Jezus wielokrotnie podczas swojego nauczania przypominał swoim wybranym, że ześle swojego Ducha Świętego, Ducha, który ich wszystkiego nauczy, przypomni im całą Jego naukę oraz poprowadzi. Polecenie posłania jest dla każdego z nas. Jeżeli chcemy być prawdziwymi uczniami Chrystusa, musimy otworzyć się na Ducha Świętego. Wystarczy zrobić niewiele, poprosić. Jak jest napisane w Piśmie Świętym, proście, a będzie wam dane. Zadanie domowe. Proś Ducha Świętego każdego dnia, aby wypełniał twoje serce.